Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony GieterName, a dziś chciałem zaprezentować wam poradnik na temat e, tipsów przed nagrywaniem, które myślę, że powinny wam się przydać, to są już rozpisane w ramach cyklu poradniki youtubera. Mianowicie, e, dostosujcie sobie ustawienia do nagrywania, jako że tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt to jest Full H D, a H D tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Dlaczego? W edytorze graficznym, jeżeli nie macie na przykład Corela, e, i zrobi się rozdziałkę niestandardową, niestety będą wyskakiwać e, czarne linie po boku, a w tej rozdziałce nigdy nic nie wyskoczy. Po prostu nagrywacie, to są rozdziałki takie, które powinny być nagrywane gry. Najlepiej nagrywać w zwykłym H D, jako że e, Fraps w, przy nagrywaniu Full H D strasznie zaczyna coś e, świrować. Nie wiem dlaczego. Ehm, zafunduj sobie też jakąś wodę, najlepiej żebyś miał co popić, gdy, no na przykład tak ja teraz. Um. Ah. Żeby miało się czym popić w razie, e, w razie kiedy po prostu zaschnie w ustach i tak dalej. E, no, jest na pewno jakiś, e, jakieś takie rozwiązanie niż e, chrząkanie co chwilę, bo e, brakuje wody. E, w ustach jest już sucho. E, Dopilnuj też, żeby nikt ci jakoś tak specjalnie nie przeszkadzał, żeby nie było tutaj, że ktoś cię woła i tak dalej. Chociaż jeżeli tak już, jeżeli masz jakieś zadanie po prostu, to nie odrywaj tego, nie, przecież, nie przerywaj tego zadania po to, by coś nagrać. Kiedy masz po prostu wolny czas, to nagrywaj, tak jest najlepiej. E, Nagrywaj najlepiej grę, którą lubisz nagrywać, którą znasz, którą chciałbyś naprawdę nagrywać, do której masz jakiś sentyment albo masz okropne chęci, a nie grę, o której cię inni ludzie proszą, bo oni cię proszą, a tak naprawdę nie będą tego oglądać, bo będziesz strasznie sztuczny, e, będziesz się denerwował i tak dalej, a tobie to przyniesie jeszcze dużo stresu i tak dalej, fu, i tak dalej znowu, a tobie to przyniesie jeszcze dużo stresu, niepotrzebne to jest troszkę, wiecie, e, to jest takie nagrywanie na siłę, albo granie na siłę. Nie lubisz grać, dajmy na to w Minecrafta, a grasz w niego, bo to chcą inni ludzie. Nie, tak nie powinno być. E, I pamiętaj, aby nie udawać kogoś, kim nie jesteś, na przykład Um, udawanie jakiegoś świra, choć jesteś spokojnym człowiekiem, tylko po to, by przyciągnąć widzów. Nie, bądź sobą, a to wychodzi ci najlepiej i myślę, że tak będzie najlepiej. <laughs> Ja mam różne, jeżeli nagrywam sam, to potrafię być spokojny, jeżeli nagrywam z kimś, to lubię się powygłupiać i, i tak, i to jestem ja i nie ma co tutaj ukrywać. Na przykład teraz do was mówię spokojnie, bo jest to filmik instru-, instrukta-, instruktażowy, jeżeli teraz bym grał w koda, to bym pewnie dał japę jakiś psychol. No tak jest, o to chodzi, to trzeba być po prostu sobą. E, próbuj unikać wielu faili, chociaż się tym nie przejmuj. Jeżeli e, masz tych trochę faili, to najwyżej je wytnij. Na pe-, na pewno się tym nie przejmuj, chociaż E, e, failem może być ich dużo, to się tym nie przejmuj, nagrywaj dalej, najwyżej coś tam wytniesz, no hej, nie ma problemu. E, I nie stresuj się, tylko gra, jeżeli się nie spodoba, to niech inni nie oglądają, bo naprawdę nie potrzeba, żeby inni oglądali, jeżeli e, tobie się to podoba, jeżeli ktoś to zhejtuje, no to olej to. Pamiętaj, że to jest tylko gra, ty to nagrywasz, ty to robisz dla nich, e, to wszystko jest dla nich. Oni nie wiedzą, ile to trzeba pracy włożyć w ten converting, w tą grę i też nie wiedzą, jaki to jest czasami stres, jeżeli się non stop przegrywa. Um, da, oczywiście początkującego. Ja już się jakoś się tako nie stresuję, jak przegrywam, no trudno, ej, to jest tylko gra, ja to mogę wyciąć, powtórzyć. Ale wiem, jak się stresują, jeszcze ja się stresowałem też kiedyś początkowi youtuberzy, którym coś nie wychodzi, a wiedzą, że potem to będą ludzie oglądać. Ja powiem wam tak, nie przejmujcie się tym, lecicie dalej, to jest przecież norma, e, każdemu może się to zdarzyć. Pamiętaj też, że musisz czerpać z tego przyjemności, to robisz e, dla innych, ale robisz to, co lubisz. Jeżeli em, już zaczyna ci to męczyć, to wiesz, że musisz dać sobie z tym spokój, jeżeli to ci się nie podoba. Bo jeżeli, albo sobie dać chociaż przerwę jakąś dwa tygodnie, e, jeżeli się już zaczyna to męczyć, jest okej. Przecież nikt nie będzie cię za to e, po sądach ciągał e, przez to, że nie wiem, coś ci się znudziło, tak? Dobra, myślę, że to tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do usłyszenia w kolejnych poradnikach. Trzymajcie się. Pa, pa.